System Proassist pozwala na ręczne wygenerowanie linków w dowolnym dla Ciebie momencie, czyli pacjent nie dostaje z automatu systemu Proassist zaraz po dokonaniu rezerwacji linku do płatności, tylko Ty jako użytkownik możesz zdefiniować, komu konkretnie za konkretną rezerwację chcesz wygenerować link do płatności. W jaki sposób to zrobić? Wystarczy z poziomu kalendarza kliknąć w daną rezerwację, a następnie z okna informacyjnego do wizyty należy kliknąć w ikonę kasy. W kolejnym kroku wybierz opcję Generuj płatność online. W panelu bocznym wysuwanym pojawia się informacja na temat płatności online. Po pierwsze, musisz zdefiniować, czy to ma być płatność wymagana, czy płatność opcjonalna. Dla przypomnienia, płatność wymagana to taka, w której pacjent musi opłacić wizytę. Jeżeli nie opłaci wizyty w wyznaczonym przez Ciebie terminie, niestety, ale wizyta zostanie odwołana. Natomiast jeżeli chodzi o płatność opcjonalną, pacjent ma wybór. Albo może zapłacić za pomocą linku do płatności online, lub może przyjść na miejsce i zapłacić stacjonarnie. Jeżeli wybieramy opcję płatność wymagana, to tutaj pod spodem pojawi się na pomarańczowo termin, do kiedy ma pacjent czas na opłacenie wizyty. Ten termin jest podpowiedzią dla osoby, która generuje ten link, żeby nie musiała sprawdzać lub pamiętać ustawienia płatności online, które są ustalane albo w edycji placówki, albo w edycji konkretnego specjalisty. Wszystko zależy od Waszej konfiguracji płatności online. Dla przypomnienia krótkiego, jeżeli w Twojej placówce macie jeden wspólny numer konta bankowego, przez który rozliczają się pacjenci, to wtedy konfiguracja odbywa się w edycji placówki. Natomiast jeżeli każdy ze specjalistów ma indywidualny numer konta, na który pacjenci przelewają e, kwotę za realizację wizyt, wtedy konfiguracja odbywa się bezpośrednio w ustawieniach specjalisty. I w tym momencie można również dokonać modyfikacji zmiany terminu dla poszczególnej wizyty. W jaki sposób to zrobić? Po kliknięciu w opcję Zmień dla tej wizyty pojawi się możliwość uzupełnienia nowych informacji, czyli wizyta w dniu dziesiątego grudnia, czyli na ten termin jest zarezerwowana ta rezerwacja, na godzinę czternastą czterdzieści musi zostać opłacona do dnia. Określamy sobie dzień, do kiedy pacjent ma opłacić i do godziny. I wybieramy sobie godzinę, do której pacjent musi opłacić wizytę.
Możemy zaakceptować te zmiany albo przywrócić ogólne, czyli te, które były przypisane podczas konfiguracji płatności online. Ja zatwierdzam te zmiany, pojawia się już mod-, zmodyfikowany termin do opłacenia wizyty i następnie należy kliknąć Generuj link do zapłaty. I teraz pacjent dostanie drogą mailową link do płatności oraz jeżeli w konfiguracji płatności online macie uruchomione również powiadomienia S M S, e, to również pacjent dostanie drogą S M S link do opłacenia wizyty. Jeżeli wybierzecie płatność opcjonalną, to po prostu będzie to informacja, że pacjent ma możliwość opłacenia takiej, e, wizyty. E, tutaj ważna informacja. Jeżeli wizyta jest zrealizowana, to należy wybrać opcję płatności opcjonalnej, ponieważ jeżeli wybierzemy płatność wymaganą, a wizyta została zrealizowana, to nie da się odwołać wizyty, jeżeli została ona zrealizowana przez specjalistę, została wypełniona dokumentacja medyczna. Dlatego też dla wizyt zrealizowanych rekomendujemy wybór płatności opcjonalnej. Dla, mm, wszystkich rezerwacji, które są zaplanowane, jak najbardziej możliwa jest, e, wybór płatności wymaganej.